Cześć, z tej strony Dawid Grundkowski, witam Was ponownie. I tym razem nie będziemy mówić o Tour de Pologne. O wszystkie inne filmy o Tour de Pologne macie prawdopodobnie z boku, bądź też jak wejdziecie na mój kanał, to będziecie mogli je wszystkie zobaczyć. A przejdziemy do tego, do wyścigu, który zaczyna się już w sobotę, czyli do trzeciego wielkiego turu w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czyli hiszpańskiej Vuelty. Jak co roku od już dobrych ponad dwudziestu lat, Vuelta jest ostatnim, trzecim z wielkich turów rozgrywanych w sezonie, więc w pewnym sensie jest też imprezą odpowiadającą kolarzom, którzy do tej pory jeszcze może nie do końca pokazali, na co ich stać w danym roku i z pewnością będą próbować poprawić swoją pozycję, dyspozycję, jakkolwiek to nazwać, podczas hiszpańskiej Vuelty. Zasadniczo troszeczkę smutne jest to, że Vuelta cały czas ma problem, żeby dojść w świadomości kibiców do poziomu Giro i Touru, ale z drugiej strony w tym momencie wydaje mi się, że Vuelta jest w dobrym miejscu, w dobrym czasie i naprawdę warto ten wyścig oglądać, no to jest oczywiste ponad wszelką wątpliwość, ale jest to pewien wyścig, który ma tą swoją pozycję jako trzeci wielki tour w kalendarzu i bez wątpienia w tej pozycji najlepiej się w tym momencie przynajmniej odnajduje i dlatego się cieszę. Jeśli spojrzymy na historię Vuelty, trzeba bowiem zauważyć, że chociażby wyścig zmieniał termin, z reguły był też delikatnie pomijany przez największe gwiazdy w peletonie. Bardzo trudno chociażby było zaprosić Ediego Merckxa na taki wyścig. Jest to też najmłodszy z wyścigów, więc pewna ta historia, ta klasyka, ta przeszłość Vuelty nie jest aż tak barwna, tak kolorowa jak Giro i Touru, ale z drugiej strony od pewnego czasu, w szczególności od momentu, kiedy A S O przejęło wyścig, ta taka sama świadomość Vuelty jest naprawdę wysoka. I też bardzo duży udział w tym ma Javier Guillén, czyli dyrektor wyścigu, którego wspominałem już w zapowiedzi Tour de Pologne, który w pewnym sensie zbudował tą Vueltę, może nie tyle od zera, ale zbudował pewien kazus, pewną, pewną ogólną strukturę tej imprezy. I mam tu na myśli chociażby to, że myśląc o Vuelcie, każdy kibic od razu ma w głowie krótkie i strome podjazdy, bardzo dużo met na górach i przede wszystkim walkę najmocniejszych wspinaczy w stawce. No i też nie byłbym sobą, gdybym delikatnej szpileczki w kierunku niektórych nie wysłał. I nawiązując do Javiera Guillena, trzeba wspomnieć ponownie jego słowa, czyli to, jak buduje trasę. Najpierw ją wytycza, sprawdza ciekawe miejsca, w których na pewno chciałby być i które dla wyścigu będą znakomite pod względem sportowym, a dopiero później dogaduje się z samorządami odnośnie ewentu- ewentualnej współpracy. I w ten sposób wyścig został zbudowany znakomicie, a kto robi odwrotnie, to doskonale wiemy.
Jeszcze jak?
Oczywiście nie zmienia to faktu, że Vuelta cały czas ma swoje problemy. Jednym z nich jest to, że kolarze nadal delikatnie ją traktują Może nie tyle po macoszemu, co jednak jest to pewien sposób dla wielu przygotowania do Mistrzostw Świata. Start we Vuelcie oczywiście. Dla, z tym na pewno walczą dyrektorzy, od wielu lat to mówili, nie lubią tego dziennikarze, nie lubią tego lokalni specjaliści od kolarstwa, ale niestety w tym momencie cały czas tak jest. Ale z drugiej strony jest to też pewne D N A Vuelty. Nie przedłużając, przejdźmy do tego, co najbardziej wszystkich interesuje w hiszpańskim wyścigu, czyli do ponownie absolutnie kapitalnej trasy. Osobiście do tej pory nie byłem jakimś wielkim wielbicielem tych krótkich podjazdów, tak wielu etapów z metami na szczytach i tak dalej, i tak dalej, bo jednak jestem troszeczkę innym typem fana, który bardziej lubi zrównoważone wyścigi, ale muszę przyznać, że tegoroczna trasa bardzo mi się podoba, tym bardziej, że po turze jednak jestem troszeczkę głodny tej górskiej rywalizacji. No a jak zawsze trasa Vuelty jest niezwykle trudna. I wystarczy wspomnieć, że mamy aż dziewięć finiszy na podjeździe i też kilka trudnych etapów dla uciekinierów. I to pokazuje, że ponownie to będzie impreza, którą będzie bardzo warto śledzić. Nie ukrywam jednak, że Javier Guillen zaskoczył mnie z jedną kwestią. Pierwszy tydzień jest potwornie trudny. Drugi względnie łatwy, jak na Vueltę. I trzeci ponownie trudny. Do tej pory Vuelta z reguły była ustawiona tak, aby najważniejsze działo się jeszcze w końcówce trzeciego tygodnia. Drugi tydzień z reguły był bardzo trudny, a pierwszy tydzień był taki pagórkowato-górski, że tak powiem. Oczywiście zgodnie z D N A Vuelty mamy już pierwszy górski etap bardzo wcześnie, bo tym razem na trzecim etapie. Ale to, że właśnie drugi weekend w szczególności nie jest aż tak trudny, jak z reguły był, jest dla mnie pewnym zaskoczeniem. Przejdźmy może jednak do najważniejszych momentów na trasie, do najważniejszych punktów. I zaczniemy od etapu numer jeden. Wyścig rozpoczyna się w Burgos i w tym Burgos kolarze będą mieli do pokonania siedmiokilometrową czasówkę otwierającą rywalizację i już delikatnie ustawiającą klasyfikację generalną. Nie będzie to jednak bardzo oczywisty prolog, bo w międzyczasie będzie górska premia w Burgos, ale jednak, jak wiadomo, ci najlepsi czasowcy powinni pokazać się z dobrej strony i wyskoczyć na czołowe lokaty w klasyfikacji generalnej. Zanim przejdziemy do kolejnych etapów, warto wspomnieć o tym, że podobnie jak na Tour de France, tutaj jest też pewien jednak zalążek A S O, który jest właścicielem wyścigu, będziemy mieli bonifikaty na premiach. Zarówno lotnych, jak i górskich, wybranych oczywiście. Dzięki temu też wyścig będzie troszeczkę bardziej otwarty. Z reguły Vuelta na sekundę się nie rozgrywa oczywiście, ale jednak zważając na to, jak będzie gęsto w klasyfikacji generalnej, przynajmniej ja się tego spodziewam, będzie można naprawdę dużo ciekawej rywalizacji na tych premiach oglądać i to jest też duży plus. No dobrze, przejdźmy już do tego trzeciego etapu, który jest naprawdę bardzo interesujący. Nie wiem, kiedy dokładnie to było, bodaj w dwa tysiące dwunastym roku byłem zaskoczony, że na Vuelcie już na etapie bodaj czwartym wówczas mamy etap do Arrate, mamy podjazd do Arrate na metę i tam już oczywiście klasyfikacja generalna się ustawiła. W tym roku włodarze Vuelty poszli nie krok, nie dwa, ale sto kroków dalej.
Picon Blanco na trzecim etapie. Podjazd liczący prawie osiem kilometrów, dziewięć procent średnio, jeden kilometr mniej więcej w środku podjazdu dwanaście i jeden. Czyli co? Zaczynamy wyścig na trzecim etapie. Bomba i co? I już mamy klasyfikację generalną ustawioną i dzięki temu też wyścig jest spokojniejszy. To jest istotne, bo jednak trzeba pamiętać, co znaczy niespokojny pierwszy tydzień. Po łatwiejszych etapach cztery i pięć przyjdzie etap szósty, który jest takim bardzo typowym etapem Vuelty, czyli zasadniczo większość płaska, większość dość spokojna, ale na metę typowy podjazd vueltowski. jeden i osiem kilometra, osiem przecinek siedem procent, Montaña de Culera. Tam oczywiście faworyci będą z przodu, ale walczyć o zwycięstwo powinni kolarze, którzy lubują się w wyścigach jednodniowych. Nie jest jednak jasno powiedziane, jak po Picon Blanco będzie wyglądała generalka, więc wbrew pozorom tam też kilka ciekawych rzeczy może się dziać, a to pokazuje po raz kolejny, że Vuelta w pierwszym tygodniu będzie trudna i niezwykle interesująca. Dlaczego przed chwilą powiedziałem, że na szóstym etapie niekoniecznie faworyci muszą walczyć? Ano dlatego, że na etapie numer siedem będzie jeszcze trudniej. Też po vueltowskiemu można tak powiedzieć. Korzystając z dobrodziejstw południowych wybrzeży Hiszpanii, peleton zmierzy ku Alicante i tam skończy etap na Balcon di Alicante. Jeśli chodzi o numery, osiem przecinek cztery kilometra, sześć i cztery procent. No i bardzo trudna druga połowa tego podjazdu. Pierwsze cztery kilometry względnie łatwe, takie trochę dłuższa gruszowa, jeśli tak można nawiązać do Tour de Pologne jeszcze trwającego, a w drugiej części naprawdę kawał góry, gdzie selekcja będzie kapitalna i najlepsi wspinacze na pewno powalczą. I to kolejny raz będzie fantastyczny etap do oglądania. Po dość spokojnym i łatwym ósmym etapie, na koniec pierwszego tygodnia będziemy mieli kapitalnego kolosa, który dużo wyjaśni przed pierwszym dniem wolnym. Osobiście naprawdę uwielbiam, po prostu uwielbiam, kiedy tydzień kończy się bardzo trudnym etapem. Zwróćmy uwagę na to, jak się rozkłada z reguły wyścigi, jeśli chodzi o wyścigi trzy, trzytygodniowe. Mamy raczej mocny weekend, z tego względu, że kiedy jest ciekawie, jest wyższa oglądalność, chociażby też dla zawodników jest to dobra opcja, ale te etapy przed dniem przerwy są o tyle istotne, że w obecnym kolarstwie kolarze są gotowi w takim momencie zaryzykować więcej. I dlatego uwielbiam, naprawdę kocham etapy kończące tydzień rywalizacji, które są potwornie trudne. I spójrzmy chociażby na zeszły rok na Tour de France. Wydawałoby się, że nie był to aż tak trudny etap z Marie Blanque pod koniec, a rywalizacja była kapitalna. W tym roku podobnie, jak się kończył tydzień, było naprawdę ciekawie. Dlatego też potwornie mnie cieszy, że ten tydzień, pierwszy tydzień Vuelty tegorocznej także będzie kończył się kapitalnym etapem. Ale żeby nie być gołosłownym, jeśli chodzi o, o sam etap, to mamy tam dwa bardzo trudne podjazdy, w tym jeden na metę. Najpierw Collado Venta Luisia, dwadzieścia dziewięć i dwa kilometra, cztery przecinek trzy procent. Oczywiście on ma te trudniejsze, ma te trud-, łatwiejsze części, ale w sumie jest to naprawdę kawał góry, bo jednak trzydzieści kilometrów pod górę, średnio cztery procent.
No i na metę mamy Alto de Velefique, trzynaście kilometrów, sto metrów, siedem i dwa procent, pierwsza część podjazdu trudniejsza. Czarna, jeśli chodzi o profile. Dlatego też naprawdę będzie tam ciekawie, będzie tam dużo rywalizacji i naprawdę liczę na to, że kolarze nie zawiodą, mimo że klasyfikacja generalna powinna być już w pewnym stopniu ustawiona, to jednak tam rywalizacja powinna być kapitalna. Dlatego też bardzo czekam na ten etap numer dziewięć i liczę na to, że będzie tam kapitalne widowisko. To też pokazuje, jak bardzo specyficzny jest ten pierwszy tydzień, bo zasadniczo mamy cztery mety na podjazdach na dziewięciu etapach, plus jeszcze czasówkę na otwarcie, więc będąc już w wysokiej formie w pierwszym tygodniu, będzie można zbudować naprawdę dużą przewagę nad rywalami. Z drugiej strony trzeba pamiętać, że drugi tydzień jest spokojny i dopiero końcówka trzeciego jest bardzo intensywna. I dlatego też ten wyścig może być ciekawy pod względem zwrotów akcji, pod względem zmian w klasyfikacji generalnej. I osobiście na to bardzo liczę. Przejdźmy więc do drugiego tygodnia rywalizacji, który zaczyna się od etapu typowego dla ucieczki, a już dzień później na etapie do Valdepeñas D H N rywalizacja powinna być względnie interesująca, ale klasycznie myślę, że tam albo dojdzie ucieczka, albo będzie taki delikatny finish z peletonu pod górę. Różnic raczej nie będzie, ale ta końcówka z pewnością będzie interesująca. Etap numer dwanaście to kolejny typowy odcinek dla ucieczki, etap numer trzynaście płaski, a etap numer czternaście to też coś w stylu typowej Vuelty, czyli dość łatwy etap z trudnym podjazdem na metę.
Co ty pierdolisz?
Mówimy bowiem o Puerto Villuercas, czternaście przecinek cztery kilometra, sześć i trzy procent. Nie jest to może jakaś turbo trudna góra, ale naprawdę jest co jechać. Tam jednak nie spodziewałbym się jakiejś wielkiej rewolucji, z tego względu, że ten podjazd nie jest aż tak trudny jak na Vueltę, bo te sześć i trzy procent to bardziej tak po francusku brzmi. Ale cóż, czternaście kilometrów pod górę o naprawdę solidnym nachyleniu. Na pewno będziemy mieli dużą selekcję. Jeśli ktoś będzie miał zły dzień, to straci. Wielkich zmian się nie spodziewam, tak jak już wspominałem, ale cóż, walka w górach, ponownie warto oglądać. Przejdźmy teraz do etapu numer piętnaście, czyli kończącego drugi tydzień rywalizacji i niestety jest to etap łatwiejszy. No dobrze, może to nie jest dobre słowo, że jest łatwiejszy, bo jest naprawdę bardzo trudny, ale jednak nie jest to taki typowy górski, potężny etap, który skończy tydzień. Nie. Jest to etap, na którym w końcówce oczywiście mamy trudną górę, ale jednak trochę za daleko od mety i jest jednak trosz-, ona troszeczkę za łatwa na to, żeby kolarze walcą, walczący w generalce tutaj się jakoś w pewnym sensie pobili, że tak powiem, w dużym cudzysłowie. Tak czy inaczej, e, mnie trochę boli, że etapy numer czternaście piętnaście nie są zamienione miejscami, bo jednak Pico Vueltas na etapie numer piętnaście zrobiłoby chyba lepszą robotę, ale też nie ma co specjalnie tutaj narzekać, bo mimo wszystko ten drugi weekend też powinien być względnie interesujący. Drugi weekend, nie patrząc oczywiście na etapy numer jeden dwa. No i trzeci tydzień. Drodzy Państwo, jeśli jesteście wierzący, to przed trzecim tygodniem proszę się gorąco modlić za kolarzy, bo to, co oni tam przeżyją, Nie chciałbym być na ich miejscu, naprawdę.
Matko Bosko.
To będzie paskudnie trudny tydzień, potwornie trudny tydzień, ohydnie trudny tydzień. Oni będą nienawidzieć gór, będą nienawidzieć kolarstwa, roweru. Po prostu miazga, kosmos. Co prawda etap numer szesnaście, rozpoczynający tydzień względnie spokojny, raczej ucieczka. Ale na etapie numer siedemnaście Lagos di Covadonga na metę, a wcześniej Collada Llomea dwa razy siedem przecinek sześć kilometra, dziewięć przecinek jeden procent, no i Covadonga dwanaście i pół kilometra, siedem procent, ale wiemy, jaki to jest potwornie trudny podjazd w Asturii. Nie wiem, czy można tak powiedzieć, no czy może tak, ja mogę to powiedzieć, bo to są moje, moje przekonania. Covadonga jest jednym z najtrudniejszych, najbardziej niewdzięcznych podjazdów na świecie. To jest troszeczkę tak, takie Col de la Madeleine w Hiszpanii. Bo jednak Madeleine we Francji, chociażby przez Merckxa, było uznawane za najtrudniejszy podjazd, jaki kiedykolwiek podjeżdżał. On liczby ma oczywiście wielkie, ale jakoś nigdy się o Madeleine nie myślało jako gigantycznej górze, uuu, pogromcu kolarzy. A Covadonga? Liczby też nie wskazują na to, żeby był to jakiś super trudny podjazd. dwanaście przecinek dwa kilometra, dwanaście i pół, przepraszam, siedem procent, czyli taki standardowy zasadniczo. Mimo tej łatwiejszej końcówki, ale to jest naprawdę potworna góra. Tam zawsze liderzy mają problem. I to jest piękne. Covadonga na siedemnastym etapie. I co ciekawe, Covadonga trochę jako forma rozgrzewki przed dwoma kolejnymi etapami górskimi. No właśnie, drodzy Państwo, i po Covadondze przechodzimy do etapu osiemnastego. Do paskudnej, niezwykłej, epickiej, potwornej przeprawy przez Asturię. Nie będzie Angliru, ale będzie równie ciężko. I to jest fantastyczne, drodzy Państwo. Ja już teraz jestem nabuzowany, ależ chcę już to zobaczyć.
Stop it. Get some help.
To będzie kapitalny etap, naprawdę niesamowity etap górski. W sumie podjazdów mamy cztery. Cztery podjazdy warte uwagi, z czego jeden od łatwiejszej strony, ale to niewiele zmienia. Lecąc po kolei, San Lorenzo, dziesięć kilometrów, osiem i pół procent. Wiadomo, trudna góra. Później legenda, Cobertoria, siedem dziewięć osiem siedem. Także kapitalna góra. Później znakomicie znajomy wszystkim Cordal, ale od łatwiejszej strony, więc około pięć kilometrów, pięć procent. Gdybyśmy mieli Cordal od trudniejszej, to wtedy byłoby Angliru. Teraz mamy od łatwiejszej, więc Angliru nie będzie. Będzie Alto del Gamoniteiru. czternaście przecinek sześć kilometra, dziewięć osiem procent. Absolutny potwór. Trochę bym to porównał do takiego dłuższego Mortirolo. Kapitalna góra. Jeśli coś ma się rozstrzygnąć, to właśnie tam. Właśnie na Gamoniteiru. Właśnie w Asturii. Proszę Państwa, to jest kwintesencja hiszpańskiej Vuelty. To jest naprawdę No nie wiem, ja przez dobre dziesięć jedenaście lat już staram się cały czas gdzieś grzebać w mapach, szukać podjazdów, kombinować z odpowiednimi etapami, żeby wyścigi, które w głowie, można w dużym cudzysłowie powiedzieć, ustawiam, w jakiś sposób były sensownie ułożone. I naprawdę ten etap to jest taki etap, którego ja sam bym nie wymyślił. Gamoniteiru w tym momencie, ja bym się bardziej bał o to, że Cordal będzie za łatwe, a Gamoniteiru tutaj robi niesamowitą robotę. Co warto też dodać na Gamoniteiru, te dziewięć i osiem procent na tych prawie piętnastu kilometrach to liczba włącznie z jednym łatwiejszym kilometrem w środku podjazdu. Cały podjazd dziesięć jedenaście procent średnio, jak nie więcej momentami. I do tego jeden troszeczkę łatwiejszy kilometr w połowie. Drodzy Państwo, no nie ma chyba lepszego miejsca w Hiszpanii do zrobienia takiej rzezi, ale bez yy, wyjechania, wyrzeźnienia, o, jeśli tak można powiedzieć oczywiście, samego siebie, bo na Angliru wyrzeźni się samego siebie. Na Gamoniteiru niekoniecznie, ale jeśli się będzie mocnym, to się zniszczy tam totalnie rywali. Kapitalna końcówka. Po Gamoniteiru etap numer dziewiętnaście, łatwiejszy, prawdopodobnie ucieczka. No i mamy etap dwudziesty, ostatni etap górski. I zasadniczo nie wiem, czy to nie jest dobre rozwiązanie, jakim poszedł Javier Guillen, bo nie jest on aż tak trudny. Z tej górskiej trójki w trzecim tygodniu po Covadonce, po Gamoniteiru, on będzie najłatwiejszy. Będzie najłatwiejszy mimo tego, że mamy pięć górskich premii i podjazd na metę w Castro de Ervil dziewięć i siedem kilometra, cztery i dziewięć procent. Yy, oczywiście ten procentaż jest stosunkowo niski, ale pierwsza część tego niespełna dziesięciokilometrowego podjazdu jest naprawdę trudna, więc też tam jeszcze ewentualnie będzie można coś zrobić. Ale nie o to chodzi. Mamy intensywny etap numer dwadzieścia, bo będzie bardzo intensywny. Jak wiadomo, klasyfikacja generalna jeszcze w stu procentach nie musi być ustawiona. Więc na tym etapie numer dwadzieścia emocji powinno być dużo. Pamiętajmy, na jakim etapie w dwa tysiące piętnastym roku Rafał Majka wywalczył sobie podium Vuelty, a Fabio Aru zwycięstwo. Nie był to bardzo trudny etap, ale był ostatni górski i to też jest bardzo istotne. Jednakże trzeba też pamiętać o tym, że dzień później nie mamy sprintu w Madrycie. Vuelta wraca do Santiago de Compostela, gdzie rozegrana zostanie czasówka. Czasówka licząca prawie trzydzieści kilometrów, trzydzieści cztery kilometry. Trudna, bo też z niewielkimi górkami, więc też nie będzie klasycznie. A to też pokazuje, że niektórzy zawodnicy mogą tam się czuć lepiej niż nam się wydaje. I myślę, że to jest też najlepsze rozwiązanie obecnie do kończenia Wielkiego Turu. Dużo się o tym mówiło po Tour de France, że ten etap przyjaźni to już chyba troszeczkę relikt przeszłości. Dlatego też będziemy mieli przyjemność na Vuelcie oglądać czasówkę kończącą wyścig i ja się osobiście bardzo cieszę.
No i na koniec aktorzy tego spektaklu, czyli faworyci, kolarze, którzy powinni zrobić nam fantastyczne widowisko. I cóż, cały czas wszędzie pojawiają się dwa nazwiska. Dwóch wielkich liderów, dwie gwiazdy, dwóch mistrzów, dwóch kolarzy z wielkiej trójki. Egan Bernal, zwycięzca Giro d'Italia dwa tysiące dwudziesty pierwszy, Tour de France dwa tysiące dziewiętnaście. Kontra Primoz Roglic, zwycięzca Vuelty dwa tysiące dziewiętnaście i dwa tysiące dwudziestego.
Iorweth. Zwykły skurwysyn.
Drodzy Państwo, brakuje tylko Pogiego i mielibyśmy wielką trójkę. Ale mamy niestety tylko Bernala i Roglicia. Niestety, stety, bo to będzie pokazywało, to już teraz pokazuje, że wyścig może być świetny, znakomity. Bernal na pewno w formie. Nic nie przeszkadzało mu po Giro. Roglic prawdopodobnie w formie. Po tym nieudanym Tour de France w Tokio ze startu wspólnego może nie pojechał kapitalnie, ale czasówka, no to czapki z głów. Więc Rogla też powinien być w znakomitej formie. Ta rywalizacja będzie nas rozgrzewać do samego końca wyścigu i nie zdziwię się, jak na ostatnim etapie Roglic z Bernalem rozegrają ostateczną bitwę o czerwoną koszulkę. No i warto tutaj wspomnieć, że obaj liderzy mają bardzo mocne zespoły. I zacznijmy tutaj od, od Jumbo Visma. Robert Gesink, Steven Kruijswijk, Nathan Van Hooydonck, Koen Bouwman, Lennart Hofstede, Sepp Kuss i Sam Oomen. Naprawdę kawał ekipy. Ale, no właśnie, bardzo duże ale. W przypadku Ineosu mamy ekipę, w której co najmniej czterech kolarzy można uznać za liderów, oprócz Bernala. Znaczy, wliczając oczywiście do tej czwórki Bernala. I to pokazuje, że INEOS będzie jeszcze mocniejszy niż nam się wydaje i to może być problem Jumbo Visma, bo tam będzie wszystko postawione na Roglicia, a niekoniecznie wszystko musi być postawione na Bernala w Ineosie. A dlaczego? Ano chociażby dlatego, że w składzie zespołu będzie trzeci kolarz tegorocznego Tour de France, mistrz olimpijski Richard Carapaz. Dlatego, że w składzie będzie Adam Yates. Dlatego, że oprócz nich w składzie będą Jonathan Narvaez jako pomocnik, Tom Pidcock, który może zrobić wszystko. W składzie będzie Salvatore Puccio, Paweł Siwakow, kolejna gwiazda, Dylan Van Baarle i wspomniany właśnie już Adam Yates. Drodzy Państwo, nie wiem, czy da się mocniejszy skład Ineosu skręcić w tym momencie z tego, co mają na Vueltę. To jest kosmos. Ale, no właśnie, ale jeśli chodzi o samą siłę drużyn, jest jeszcze jedna ekipa, która będzie mogła z tymi dwiema rywalizować. I to jest Bahrain Victorius. Czy Mikel Landa będzie w stanie nawiązać walkę z liderami?
Ciężko powiedzieć. Jeśli chce wygrać Vueltę, będzie musiał zyskać dużo przewagi przed czasówką do Santiago de Compostela, gdzie Roglic mu wrzuci trzy i pół minuty. No właśnie, i tutaj Landa. Czy będzie miał na kogo liczyć? Oczywiście, że tak. Drodzy Państwo, skład Bahrain Victorius na Vueltę. Mikel Landa, Yuki Arashiro, Damiano Caruso, drugi zawodnik Giro d'Italia. Jack Haig, ten, który miał być liderem Tour de France, ale niestety wygrzmocił się na jednym z etapów. Gino Mader, kapitalny sezon. Mark Padun, wybitne kryterium du Dauphiné. Wout Poels, wydawałoby się, że co-lider był blisko klasyfikacji, wygrania klasyfikacji górskiej na Tour de France. Jan Tratnik, który na igrzyskach pokazał, jak kapitalnym jest pomocnikiem. Ja już naprawdę nie wiem, nie, nie, ja po prostu nie mam bladego pojęcia, co myśleć, jeśli chodzi o siłę ekip, jeśli chodzi o tą trójkę. Bahrain może pojechać swój wyścig, ale czy Bernal z Ineosem mu na to pozwolą? Czy Roglic, mając też w swoim stylu różnego rodzaju ataki i ofensywną jazdę, czy będzie w stanie pozwolić Landzie, żeby w ogóle pomyślał o zwycięstwie we Vuelcie? Pierwszy tydzień może dużo wyjaśnić, ale może też nie wyjaśnić nic. Jeśli chodzi o faworytów do wygrania klasyfikacji generalnej, warto jeszcze wspomnieć o pięciu innych kolarzach, którzy powinni tam w czubie się mieścić. Niekoniecznie będą walczyć o zwycięstwo, bo według mnie to będzie walka, tak jak już zresztą wspomniałem, dwójki Roglic, Bernal i gdzieś tam, myślę, z tyłu pojawi się Carapaz. Ale nie można lekceważyć takich kolarzy jak Aleksander Własow, Miguel Angel Lopez, Enric Mas, Romain Bardet i Hugh Carthy. Wszyscy z tych wymienionych są w stanie wskoczyć nawet na podium. Dla Carthy'ego kapitalna opcja, że są góry. Przede wszystkim góry. Dla Masa kapitalna opcja, że są przede wszystkim góry. O Lopezie nie wspominajmy. Bardet, no okej, okay, nie ma metów, mety żadnej na zjeździe, ale też jest w stanie powalczyć o najwyższe cele. Aleksander Własow niby się rozwija z każdym dniem. Miejmy więc nadzieję, że pojedzie jeszcze lepiej niż na Giro. No i to pokazuje, że ten wyścig może być przekapitalny. Z polskiego punktu widzenia warto wspomnieć za to na dwie kwestie. Po pierwsze, Rafał Majka pojawi się prawdopodobnie w roli lidera swojego zespołu na Vueltę. Przez to, że nie ma Pogačara, Rafał Majka wyrasta na najlepszego zawodnika, który może powalczyć o generalkę Vuelty. A jak wiemy, Rafał dobrze się czuje po tym, kiedy pojedzie Tour de France i później pojedzie na Vueltę. Właśnie o tym mówił po dwa tysiące piętnastym roku. Właśnie o tym mówił, kiedy zdobył jedyne podium Wielkiego Touru w dwa tysiące piętnastym roku. Miejmy nadzieję, że to będzie po raz kolejny ta Vuelta. Z drugiej strony, jeśli chodzi o Polaków, mamy przyjemność po raz pierwszy oficjalnie w polskich barwach oglądać Cesare Benedettiego i tutaj troszeczkę obniżając nastrój, ja się bardzo cieszę, że Czarek jest już jako Polak, że Czarek jest już nasz, bo on naprawdę na to zasłużył, ciężko o to walczył. Mam tu na myśli oczywiście walkę taką papierologiczną. No i cóż, ostatecznie dostał tą polską flagę przy licencji, dostał polską flagę na Pro Cycling Stats.
I teraz będziemy mogli otwarcie mówić, nasz Polak Czarek walczy. W tym miejscu przejdźmy do innych kolarzy, których warto będzie obserwować, a ich jest naprawdę wielu. Jest naprawdę wielu kolarzy, którzy będą mogli zrobić coś, czego do tej pory jeszcze nie zrobili. Będą mogli zrobić coś, by pokonać tych, którzy w czołówce są od lat. Bądź też weszli do niej niedawno, ale bardzo mocno się tam rozepchnęli łokciami. No i cóż, mamy tutaj takich kolarzy jak James Piccoli, warto na niego zwrócić uwagę, Clement Champoussin, Lucas Hamilton, Felix Grossschartner, Quinn Simmons, Giulio Ciccone i tutaj bardzo duża gwiazdka, Mauri Vansevenant, kolejna gwiazdeczka, Thymen Arensman, Guillaume Martin, Alejandro Valverde, Andreas Kron, Harm Vanhoucke. No i wśród nich zapisałem jeszcze jedno nazwisko kolarza, który oficjalnie przyznał, że po Vuelcie kończy owocną karierę, a tak owocną, że wygrał chociażby właśnie hiszpański wyścig. Mowa o Fabio Aru, który niestety po, po kontuzjach nie doszedł do siebie. Fabio nie jest tym kolarzem co kiedyś, ale z drugiej strony jest to naprawdę zawodnik, którego przez lata się bardzo lubiało. Dlatego też mi osobiście bardzo szkoda, że Fabio karierę będzie kończył. I to już niedługo, bo zasadniczo za trzy tygodnie. Ale to jest jego decyzja i być może właśnie ten jego ostatni wyścig będzie tym najpiękniejszym, tym, który zapamięta na zawsze. Oczywiście Vuelta to nie tylko górale, którzy mogą zaskoczyć albo będą walczyć o klasyfikację generalną. To też kolarze, którzy będą chociażby na tych łatwych etapach walczyć o etapowe zwycięstwa. I tutaj też mamy całkiem ciekawą listę takich kolarzy. Davide Cimolai, Juan Sebastian Molano, Matteo Trentin, Michael Matthews, Maximilian Schachmann, Magnus Cort Nielsen, Andrea Bagioli, Fabio Jakobsen, Alberto Dainese, Jasper Philipsen i Arnaud Démare. Kolejna grupa kapitalnych kolarzy, którzy na pewno żadnego płaskiego etapu nie przeoczą, także takiego troszeczkę trudniejszego, pagórkowatego. Oczywiście są też kolarze, którzy będą się liczyć w ucieczkach takich na trudnych etapach, tych bardzo mocno pagórkowatych, jeśli tak to można określić. Ale ich jest tylu. Musielibyśmy wymienić wszystkie hiszpańskie ekipy na dobrą sprawę, że postanowiłem ich tutaj nie podkreślać. Ale także, jeśli spojrzę się na listę startową, jest ich naprawdę mnóstwo. Dlatego też każdy etap może być na swój sposób interesujący. Drodzy Państwo, mówię to ja, Dawid Grządkowski, zakochany w Tour de France i który przez lata nie był jakimś gigantycznym fanem Vuelty. Jestem totalnie podjarany tegoroczną Vueltą. To może być fantastyczny i znakomity, cudowny, przepiękny, emocjonujący wyścig. Możemy być naprawdę cali mokrzy od nerwów, od emocji, oglądając każdy z etapów. Nie będę w stanie raczej zrobić dla Państwa codziennych relacji z Vuelty, bo jednak też, tak jak mówiłem, doba nie jest rozciągliwa, ale myślę, że wielokrotnie przez te trzy tygodnie się spotkamy i będziemy opowiadać o tym, co naprawdę kochamy. O kolarstwie. To tyle, jeśli chodzi o zapowiedź Vuelta a Espana dwa tysiące dwadzieścia jeden. Odmeldowuję się. Cześć.